Siemanko, witam was po chwilowej przerwie, która była spowodowana tym, że no strasznie mało czasu miałem, strasznie, strasznie mało, ale już postaram się wszystko nadrobić, już mam parę rzeczy tam nagranych z innych gier. No a teraz mam do was jedno wielkie pytanie. Czy mam dalej grać na tym magu? Nie patrzcie oczywiście na EQ ani na nic, bo to wszystko będę odrabiał. Czy mam grać na woju? Zaraz zresztą wam go pokażę, to poczekajcie. Dobra, widzimy się już po przerwie. Jestem na tym wojowniku. Ma on 80 poziom. Nie jest jakiś specjalny. EQ dopiero będę załatwiał, będę musiał tu trochę kasy zarobić. No i jest tutaj Warrior, Jajamaru, Mnich, Krzyżowiec, Gladiator, Samuraj i Pirat. Wróżki są tak jak na Sizayu, te dwie z Nosmarketu. Tutaj biżu jakieś, rękawice. No wszystko będę załatwiał, no będzie co robić na tym koncie przynajmniej. I będę miał z czego nagrywać, no ocencie sami, ale ja najprawdopodobniej chyba będę na wojowniku grał. Zobaczymy. Dobra, to dziękuję, to wszystko na dzisiaj i na razie.